Buongiorno, buongiorno a tutti, witam z Włoskiej Akademii Szefów Kuchni, Mille Sapori Plus i IF&B. Dzisiaj zrobimy insalata di polpo e patate, czyli sałatka z ośmiornicą i ziemniaczkami. Co zrobimy? Weźmiemy naszą ośmiornicę, ugotujemy w wodzie. Czym dłużej ją gotujemy, tym staje się miększa. Mniej więcej tak ośmiornica 2-3 kg potrzebuje 2 godzin w wodzie, żeby się gotowała. Uwaga, notabene, ja jak gotuję ośmiornicę, wkładam ją rozmrożoną już tylko do wody. Nie dodaję do tej wody ani soli, ani żadnych przypraw, bo chcę czuć smak tej właśnie ośmiornicy. Wody z ośmiornicy nigdy nie wylewam, bo później w tej wodzie gotuję ziemniaczki. Do tej wody dodam kroplę octu, żeby ziemniaczki zostały chrupiące, octu winnego. Później do sałatki wezmę seler naciowy, pokroję go drobno, marchewkę, a następnym nośnikiem idealnym smaku to będą oliwki Riviera de Nocciolate, czyli już bez kości w środku, orzeszki pini, kilka pomidorków koktajlowych i olio extra vergine Biolevante. Połączenie smaków, a nutkę ostrości dodamy przez czosnek, który poszatkujemy drobno i wymieszamy wszystkie smaki. A teraz pokażę Wam, jak to wszystko zrobić. Po ugotowaniu ośmiornicy mamy teraz mnóstwo czasu, bo ona musi ostygnąć, a my możemy zająć się przygotowaniem wszystkich innych składników potrzebnych do naszej sałaty. Zbierzemy wodę, w której się gotowała nasza ośmiornica, podnosimy w niej temperaturę teraz i wrzucimy nasze ziemniaczki. Ale co trzeba zrobić w tym momencie? Trzeba posolić tą wodę z ośmiornicy, żeby nasze ziemniaki były fajne, słone. Co zrobimy? Użyjemy włoskiej morskiej soli, sale marino. Jak woda zacznie się gotować, przekładamy nasze ziemniaczki pokrojone wcześniej. A już prawie zapomniałem, parę kropli octu winnego, żeby nasze ziemniaczki zostały dalej twardawe, żeby się nie rozgotowały. I wkładamy je do wrzącej wody. Teraz czekając, aż ziemniaczki się ugotują, pokroimy sobie wszystkie nasze składniki. Weźmiemy seler naciowy, bierzemy il cuore, czyli cały środek, il centro selera naciowego, myjemy go wcześniej, zgniatamy go w ten sposób, kroimy na mniejsze kawałki i później szatkujemy nasz seler naciowy. Jak widzicie, szatkuję cieniusieńko, ale same liście zostawiam, też je kroję. One będą pięknego zielonego koloru nadawały do naszej sałatki. Bierzemy naszą marchewkę już obraną wcześniej, kroimy wzdłuż na takie podłużne paski.
Lubię dodawać marchewkę surową, krojoną na kostkę, bo jest fajna, chrupiąca, twarda. Nadaje takiej fajnej nuty chrupkowości do naszej sałaty. Przekładamy nasze składniki wszystkie do tej samej miski. Weźmiemy oliwki, wrzucamy je ze swoim olejem. Zacznijmy mieszać wszystkie składniki. Weźmiemy ząbek czosnku i go rozgnieciemy i poszatkujemy na miazgę. Zgniatamy go dokładnie nożem. Ma nadać on smaku, ale być prawie niewyczuwalny pod naszymi zębami. Teraz wkroimy parę pomidorków koktajlowych do środka. Tutaj używamy różne kolory, żeby nasza sałata miała mnóstwo kolorów. Przekładamy do naszej miski. Dodajemy nasze pinoli. Mieszamy wszystko. Zobaczcie, jak już to pięknie wygląda, te barwy, te kolory. Polewamy trochę olio extra virgin d'oliva. Sprawdźmy nasze ziemniaki. Jeszcze są twardawe z tego, co widzę. Niech się pogotują jeszcze z 5-6 minut, ale w tym czasie bierzemy naszą ośmiornicę, przekładamy. Jak są duże macki, to je kroimy na mniejsze kawałki, a później kroimy to wszystko w kostkę. Oczywiście do naszej sałatki wykorzystujemy wszystkie części naszej ośmiornicy, nawet i głowę. Ziemniaczki jak się już ugotują, zwróćcie na to uwagę, są gotowe, ale nie rozeszły się poprzez ocet. Teraz idę je odcedzę i przestudzę delikatnie. Teraz jak odcedziłem moje ziemniaczki i ostygły, zaczynam mieszać wszystkie smaki razem. Przełożę tutaj ośmiornicę do naszego pojemnika. Teraz mieszamy nasze wszystkie składniki, bez ziemniaków notabene. Dodamy pieprzu, zawsze świeżo mielonego. Jaki zapach. I teraz jak wszystko się wymieszało, dodamy trochę naszych ziemniaków, które gotowaliśmy wcześniej. I zobaczcie, jaka piękna sałata z ośmiornicy, ziemniaki i warzywa w środku. Jak to pięknie wygląda. Teraz spróbujmy, czy nie brak trochę soli. Szczyptę dodamy, ale jeszcze doleję trochę Oleju extra vergine, dwie krople octu. Wymieszam wszystko. Idealnie zostawić ją na godzinkę w lodówce, żeby wszystkie te smaki przeszły sobą. I teraz możemy sobie już ją nakładać na nasz talerz, zrobić piękną ucztę z naszą ośmiornicą. To jest to, co we Włoszech uwielbia się najbardziej. Teraz przechodzimy do układania na nasz talerz. Proszę bardzo, delikatna dekoracja, trochę zielonych listków wokół. Jeszcze dwa czerwone pomidorki. Giro d'olio extra vergine. I proszę bardzo, nasze danie gotowe. I teraz degustacja naszej sałatki z ośmiornicy i ziemniaków. Insalata do polpo. Rewelacja. Co tu więcej powiedzieć? Smak tej ośmiornicy rozpływa się w ustach. Ziemniaczki są delikatniutkie o smaku ośmiornicy. Wszystkie smaki się tak idealnie komponują. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich smaków osobiście, zapraszamy do Włoskiej Akademii Szefów Kuchni na nasze kursy i szkolenia. I na YouTube'a i Facebooka jest tam mnóstwo filmów z naszymi przepisami. Pozdrawiam Was wszystkich. Do następnego!